Okay, this is actually me, naked. I used to have such a short hair, but this is my ass. And you can buy it on the website called www.juliawilk.com. Only $50 and it's limited edition, so you better hurry because this is bomb. Szczerze przyzwyczaiłam się do mojej grzywki. I widzicie, to jest love-hate relationship. Like, it's like one of your ex-situationships. I nie chcę nie mieć grzywki, bo ostatnio jakoś tak patrzyłam na siebie bez grzywki i jestem jak, nie. It's way more fun. It's way more fun. Hejka, tu Jula. Tu Jula z przeszłości. Tu Jula z przeszłości. Chciałabym Wam bardzo podziękować. Ja razem z moją kukiełką Julią Wilk, ponieważ jest to dosłownie, to jestem ja, this is me. Literally as a wolf. And I think it's gorgeous. Strasznie śmierdzi u mnie jajkiem w mieszkaniu. Czy to jest normalne? Is it normal? I really want to twerk today. I'm like... <laughs> Yeah. Yeah. O czym ja mówiłam? Aha, że I want to twerk. I want to twerk today. I feel like I need to shake my ass. Ze mnie, więc ja nie mogę, ona nie może trafić w złe ręce, ponieważ jeżeli trafi w złe ręce i ktoś będzie ją nakłuwał, I'm gonna feel the pain, you know? If you're gonna put needle here, I'm gonna be like... <coughs> Dostałam taki piękny naszyjnik. Glitter heart. Look what I've got today. La vache. It means, to znaczy krowa po francusku. A i jeszcze w ogóle chciałam Wam bardzo podziękować za tak pozytywny odzew pod moim ostatnim filmem, bo ja tak bardzo często zapominam właśnie o tym, że dlaczego w ogóle to wszystko zaczęłam i że u mnie ten YouTube zawsze, że to była w ogóle pierwsza platforma, na której zaczęłam w ogóle wrzucać treści i tak to była taka platforma, w której wrzucałam treści takie bardzo dla mnie, że tak powiem, Ważne w jakimś tam stopniu. Nie wiem dlaczego, bo większość rzeczy, które tu mówię, to są takie głupie rzeczy też, śmieszne, głupie, żartobliwe, ale też staram się tak pokazywać faktycznie tak jak się czuję i co tam w ogóle w mojej głowie się dzieje i jakieś tam emocje, coś pogadać, tak wiecie. Wiem, że ten YouTube to jest takie też miejsce, które ja bardzo zaniedbałam i wydaje mi się, że to też jest taka ja widzę, że to jest taki syndrom youtubera, <laughs> że każdy youtuber chyba, oprócz Friza myślę, tak miał, że po prostu tak się zaniedbało w pewnym momencie ten kanał. I za każdym razem, kiedy właśnie to zrobię i wrócę tutaj i wstawię ten film, mimo że mam takie, oglądam to przed wyrzuceniem, jestem jak, ja pierdolę, this is so cringe, this is so stupid of me, because I'm saying how I feel. I później za każdym razem wy mi właśnie pisząc jakieś takie wspaniałe komentarze, czy jakieś w ogóle takie piękne wiadomości na priv, to ja wtedy mam takie, okay, it's actually makes sense. It's actually making so much sense what I'm doing here. Bardzo chcę tu zostać w Paryżu i bardzo chcę, żeby to się wydarzyło. Nie wiem, dlaczego tak mam dużo takich obaw z tym związanych, ale I feel like I really feel good here. Bardzo lubię tu być. Bardzo kocham Paryż. I tak strasznie mi tutaj i tak dobrze. I Paris is really good for me. I really love this city and I don't want to go back ever again. You know? I don't want to go back. <gasps> I have something in my teeth. Euro. Gâteau 15 euros. Tu vas à la boulangerie? Je peux venir avec toi? Je voudrais un gâteau et j'ai 15 euros. 15. Fuck.
15.
15. She isn't blonde. Elle n'est pas blonde. Tu es jeune, tu as 13 ans, tu étudies le français, tu veux voyager en France. I don't know what to say. Hey, how are you? Nie wiem, co powiedzieć wam tutaj do kamery.
Kompletnie. Mam ochotę zdjąć okulary, bo jakoś tak ostatnio się nie lubię w tych okularach. Jakoś tak czuję, że I don't look like myself in these glasses. I'm like. Ale z drugiej strony nie wiem, czy nie będę zakładać soczewek, bo kończy mi się termin soczewkowy. Nie mam więcej soczewek, teraz będą przyjechać. Dobra, muszę napisać do mojego przyjaciela, żeby kupił mi soczewki. Nie wiem, wiecie co, ostatnio tutaj siedziałam w poprzednim filmie i powiedziałam wam, że czuję się chujowo, bo mam okres. Co się zmieniło? <laughs> Okres się skończył, oczywiście chwała Bogu, a ja czuję się dalej chujowo. Także no, chyba to nie był okres. <laughs> Chyba to nie był okres. A nie wiem, something is happening, like. Co mam powiedzieć też, czuję się taka. Może zakręcę ten wałek, nie wiem, kurwa, po co. Nie wiem. Odkąd przyjechałam tutaj z Polski, to coś się dzieje złego. W sensie mam taki zły feeling. I have a like, <sighs> I feel so terrible. I don't know why. Nie mogę jeść, nie mogę spać również. Nie mogę jeść, nie mogę spać. To jest bardzo ciekawe, ponieważ ja generalnie tak mam, że kiedy ja mam stres, to ja nie jem. Więc to jest dla mnie całkiem takie. Nie powiem, że normalne, bo it's not normal, ale znam to uczucie, ale nigdy nie miałam, rzadko, może jak byłam młodsza, ale teraz nie pamiętam, kiedy ostatni raz miałam problemy ze spaniem. Raczej nie mam czegoś takiego, że I have insomnia. I usually don't. But recently I'm like, I'm up at night and I have these thoughts and I'm like, shut the fuck up. Shut the fuck up. Please let me live. Let me enjoy <laughs> life. I ogólnie ja się czuję dobrze, w sensie to nie jest takie, nie wiem, coś po prostu chyba takiego, czuję się bardzo zgubiona. Jakoś tak ogarnia mnie straszne anxiety. Chyba po prostu. Jakoś tak nie wiem, co ja mam robić trochę. I'm scared. I'm lost. And I have no idea what to do with my fucking life. No. Ja bym tak chciała być taka, ja bym chciała mieć wyjebane. Ja bym chciała być taka numb. Numb. I would love to be numb. I would love to be.
Jest taka piosenka Pink Floyd, którą bardzo lubię. Comfortably Numb. It's amazing song by Pink Floyd. Ja zawsze bardzo, bardzo zazdrościłam właśnie osobom, które mają, they have life figured out. Wiecie, tak w dużym cudzysłowie, bo wiadomo, że wszystko może się wydarzyć i tak dalej, bla, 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 you can change your mind, whatever. Ale przeważnie kiedy idziesz na taki kierunek studiów, jak medycyna, no to raczej to jest takie na 99% you're gonna be a doctor. And you have figured it out. Ale zawsze to było dla mnie takie wow, I would love to have it because I'm so confused what should I do with my life. I pamiętam, że właśnie rozmawialiśmy i ten mój przyjaciel mi powiedział: wiesz co, Jula, ja mam coś takiego, że ja bym chciał mieć tak, że I don't have my life figured out, ponieważ kiedy nie wiesz, co chcesz robić w życiu, to próbujesz bardzo dużo różnych rzeczy. Bardzo, bardzo mi zapadła w pamięć w ogóle ta konwersacja, bo ja się zawsze czułam też taka gorsza przez to, że I don't have my life figured out yet. I czułam się taka właśnie zawsze, zawsze mi to jakoś tak bardzo, bardzo bolało i bardzo frustrowało. I pamiętam, że te słowa mi tak bardzo zapadły w pamięć i dały mi tak bardzo dużo otuchy i no do dzisiaj to pamiętam i to jest takie w sumie bardzo piękne i zawsze to jest, i że zawsze tak jest, że po prostu wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma i to jest bardzo ciekawe. Ostatnio sobie to uświadomiłam, że ja pragnę miłości, ja bardzo pragnę miłości, tak w ogóle, tak w życiu. Bo nie wiem. Ale niekoniecznie od kogoś. Tak jak mi się zawsze wydawało, że tak myślałam, że o matko, nie wiem, związek z kimś to byłby super, że nie wiem, przyjaźń z kimś byłaby super. A prawda jest taka, że ja potrzebuję miłości od siebie, tak samej siebie. I że bardzo jej pragnę w tym momencie. That's the whole point of love, I think. Po dłuższym namyśle stwierdziłam, że nie ma co siedzieć w domu, ponieważ muszę załatwić pewną rzecz. Muszę kupić pewną rzecz. I stwierdziłam, że <laughs> pewną rzecz, pewną, no wiecie, o co chodzi. Love, j'adore. Muszę kupić pewną rzecz do współpracy, ale stwierdziłam, jest piękna pogoda i just get the fuck out of here. Like literally get the fuck out of here. Jestem straszna w small talki. Słuchajcie, tutaj ja nie ja w ogóle nie wiem.
Bo chodzi o to, że Francuzi też kochają small talki, tak abstrahuję w ogóle od wszystkiego. Dla mnie to jest, it's my nightmare. Small talks to jest mój kurwa nightmare. Ja w ogóle nie rozumiem, oni się nawet przedstawiają do ciebie w restauracji, w sensie, what does it even mean? That I need to say my name to you. I'm like, I don't know you and I don't want to get to know you. <laughs> It's so awkward to me. W sensie, jakby, okej, super, poznawajmy się, ale it's too much for me. I mean, I actually love it because I don't have it, so for me it's like, wow, someone is like, I don't know, talking to strangers. It's so wow. For me, it's like, I hate it. Like, I don't want to talk to you, I'm sorry. Dam sobie może trochę różu, żeby tak, tak wiecie, żeby było, że I'm alive. Dobra. Zamówiłam sobie zupę. Ale najgorsze jest to, że nie poprosiłam o sztućce. Because it's like Asian noodles. I would love to have chopsticks. Looks bomb. To jest beef. Tutaj jest i pachnie amazing. Słuchajcie, jak się nie ma co się lubi, to się lubi, co się ma. To jest tak pyszne, w sensie czegoś takiego mi brakowało. Zapłaciłam 20 prawie, 8, 19 coś. Which is, I think, a lot. Ale no trochę się już też przyzwyczaiłam do takich cen, bo w Paryżu jest tak, że tutaj można zjeść właśnie coś takiego naprawdę pysznego za 11 euro, a można zjeść coś takiego za no 20 i to w sumie nie jest szokująca cena, ale to nie znaczy, że nie da się tutaj zjeść like w takiej samej cenie jak w Polsce. Bo da się. Poprawił mi się humor. Potem właśnie mental health walk. Teraz jem to. Nie wiem, tak stwierdziłam. Co kocham najbardziej w przeprowadzce do nowego kraju, to to, że poznaję masę nowych ludzi. I wszyscy tutaj robią artistic things. Tak, tak, tak to jest tutaj. I przez to mam takie, wydaje mi się, przez to też Mam troszeczkę taki problem z tożsamością i z tym, kim jestem i z tym, co chcę robić w moim życiu. Ponieważ z jednej strony jestem jak wow, I would love to try new things, I would love to like, I'm really open to new things, blah, blah, blah. Ale z drugiej strony mam takie, am I good enough? <laughs> You know? To jest takie, to jest głupie, wiem.